Czemu nagrywasz?
Czemu podciągasz się w złą stronę?
W jaką stronę powinno się podciągać?
Tak, znaczy to zależy, na co trenujesz.
Tak, bicepsy, w drugą stronę
Wspinaczka.
większa ilość mięśni. A ja bicepsy mam najmocniejsze, więc się więcej razy podciągnę tak.
Tak? O.
Ostatni dzień i się pakujemy.
No. A jeszcze trzeba nagrać kilka filmików.
No to w Darwin. Dorota się pakuje. Marek też się pakuje. Jedzenie. Dużo zostało.
Ja już wiem wszystko.
I wszystkie graty wyciągnięte.
Muszę teraz tylko sobie zrobić jedzenie.
Możesz nagrać, jak wyglądał nasz kamperek i co w nim robiliśmy.
A Mateusz się nie pakuje.
Wcale i w ogóle. Pakowałem pastę i szczoteczkę.
Ej,
Do samochodu. Tu siedzieliśmy.
wiesz co, zabierz mi to do cienia po drugiej stronie, okej?
Kierownica po prawej stronie. By trzeba było w cieniu, bo tu jest ten łóżko. Teraz widać syfu dużo.
Mateusz próbuje zrobić zdjęcie takiemu dziwnemu ptakowi, który ma żółte takie gule jak indyk w dół i długie czerwone nogi. Ale chyba się boi. Jakiś taki średni miejski ten ptak.
To jest Indonezja.
I
Dorota z Mateuszem lecą tam, z Darwin, ale żeby się tam dostać, tam 2 godziny lot, to muszą przelecieć 4? 6. 4 godziny do Melbourne, a potem z Melbourne 6 godzin tam.
4 do Melbourne.
To szybciej by było przepłynąć może. A może to jest Papua i Nowa Gwinea i tam zjadają ludzi.
Tak poważnie, to myślę, że to jest dalej Australia.
Ja to sprawdzę, co to jest.
Jesteśmy w Darwin i tu jest widoczek na ocean.
Ty, to jest dalej Australia.
<laughs> Wielkie zaskoczenie.
O nie!
Dalej Australia. Gdzie się nie popatrzy, tam Australia. Co ty powiesz ciekawego, co się dowiedziałeś?
Że taką flagę mają statki, jak zaczynają wypływać z portu.
Niebieska. Z dziurą.
Jeszcze raz. Jadąc z Melbourne do Darwin, znajdowaliśmy po drodze takie owoce. Leżały sobie na poboczach, wśród takich chaszczów i było tego sporo. A mieliśmy niedobór świeżych owoców w czasie tej trasy, więc tylko tak zabraliśmy i się zastanawialiśmy, czy możemy to zjeść, czy nie. No ale żeby być pewnym, postanowiliśmy zapytać o to naszego eksperta do spraw roślinności.
Dzień dobry. To niestety nie jest jadalny owoc, nazywa się pedimeron. Inaczej go można nazwać ogórkiem agrestowym, bo zawiera substancję kukurbitacynę, która w dużych ilościach jest szkodliwa dla człowieka. Jest to niechciany owoc w Australii, rośnie właśnie na outbacku. Jest on niechcianym owocem, ponieważ w dużych ilościach jest trujący. Konie czy owce, które biegają sobie na outbacku, zjadają takie owoce, no i zdychają. Przez dzieci ten owoc jest wykorzystywany do zabawy, bowiem zrywają sobie takie owoce i rzucają w stopę.
Nie zjadł.
Ostatnie godziny w hotelu w Darwin.
Zaraz dostanie kara.
Do tego trzeba dojeść wszystkie puszki, które nam zostały.
Większość poszło do free staffu, wszystkie poszły.
I wszystkie zostały zabrane.
W tym trzy moje sardynki, które zostały zabrane wbrew mojej woli.
A ty się z tego cieszyłeś, bo mówiłeś, że masz dość sardynek.
To prawda.
Mareczek przez miesiąc jadł sardynki. Tylko sardynki. I sardynki.
Były dobre.
Sardynki w wodzie i sardynki w oleju. A potem w wodzie.
I czasami łosoś w oleju.
A potem w oleju. Ale generalnie możemy zapytać naszych towarzyszy podróży, jak podobał im się wyjazd.
Jak podobał Ci się wyjazd?
Fajny był.
Jak podobał Ci się wyjazd?
Bardzo przyjemnie.
To fajnie.
Szczególnie noce w kamperze były bardzo przyjemne.
A jak się tobie, Bartosz, podobał?
Podobał mi się pokój z klimą. To są już ostatnie dni, czy tam nawet godziny w hotelu.
Do tego trzeba dojeść wszystkie puszki.
O nie, no tego brakowało.
Sorry. No problem. To jeszcze raz.